Głucha mucha. Pewna mucha była głucha. Myć się nie lubiała, uszy zatkane brudem miała. Głośno przez to brzęczała, lecz siebie nie słyszała. Myślała, że głos straciła. Do lekarza podążyła. Przez okno wleciała, do gabinetu się dostała. Na szafce usiadła, do wody utlenionej wpadła. Szybko się utleniła, cała biała była. Lekarz, gdy ją zobaczył, pobladł i się przestraszył. Nie myślał, że to jest mucha, lecz że zobaczył ducha. Z gabinetu jak z procy, wzywając pomocy, wybiegł jak poparzony, białą muchą przestraszony. Sam pomocy potrzebował, śmiertelnie się tym przejmował. Mucha leczenia nie otrzymała, z gabinetu wyleciała. Dalej lata mucha głucha, która przypomina ducha. Więc gdy ją zobaczycie, być może się przestraszycie. Lecz to jest tylko mucha, zwykła mucha natręciucha.